Dzień dobry. Pokażę Wam, jak wykonać portret jak z obrazu Pabla Picassa. Będziecie potrzebować do tego tekturę. To jest taka tektura z pudełka. Może być również każda inna tektura, oby była wystarczająco sztywna. To jest bardzo ważne. Z tektury będziecie wycinać sobie elementy twarzy. Jak je wyciąć, to jest w materiałach, które Wam wysłałam. Tutaj zobaczcie, mam już wyciętą gotową twarz z naklejonymi elementami, które będą tłem dla oczu, ucha, nosa, ust. Potem też ją pomaluję tutaj, żebyście widzieli, jak ja po kolei to robię. Pokażę Wam, jak takie elementy wyglądają oddzielnie, bez naklejenia. To jest kształt twarzy. Oczywiście swój kształt wybierzecie sobie dowolnie z dokumentów, z szablonów, które Wam wysłałam. Możecie również wybrać sobie coś swojego. Wymyśleć sobie sami. Tu są poszczególne elementy. Zobaczcie, wycięty nos, który potem trzeba nakleić. Tutaj zostawiamy oczywiście miejsce na linię włosów. Wycięty kształt oka. Można nakleić tak, można nakleić tak. Tak jak to w kubizmie, o którym Wam już opowiadałam. Sami modelujecie swój portret z figur geometrycznych. Drugie oko, usta i wymyśliłam kształt jednego ucha. To wszystko trzeba przykleić zgodnie z tym, co sobie zaprojektujecie, ewentualnie wykorzystacie z wysłanych przeze mnie szablonów. I co dalej? Jak jest już naklejone, W klasie w tej chwili ciszy czekałabym, że ktoś z Was się odezwie, żeby powiedzieć, co dalej. Ale jakoś tutaj Was nie słyszę. I moja odpowiedź na pytanie, co dalej, padła w głowie, ponieważ wiem, że mówię do Was, do moich uczniów i dlatego czekałam odruchowo, myśląc, że jestem na lekcji, że odpowiecie. Stąd była ta cisza. Co dalej? Malujemy. Można użyć farb akrylowych. Będą wtedy bardzo trwałe, jeżeli potem chcielibyście taki element sobie gdzieś w domu powiesić. Ale można też użyć zwykłych farb plakatowych albo takich w tubkach, albo po prostu takich, jakie macie w domu w słoiczkach. Zwykłych farb plakatowych szkolnych. Ja już sobie tutaj na paletce przygotowałam kolory, jakich będę chciała używać. Wy też możecie sobie wcześniej już przygotować, zaprojektować sobie i zabrać się do malowania. Postanowiłam, że dużą część twarzy tej postaci zostawię w kolorze, naturalnym kolorze pudełka. Tak też można zrobić, ale żeby nie wszystko, żeby jednak elementy kolorowe się pojawiły. Najpierw jednak narysuję to, co chcę, żeby na pewno było widoczne. Czyli chcę oddzielić tutaj linię włosów. Ona też może być po prostu geometryczna. Tutaj dodam gdzieniegdzie kosmyki. O, i na przykład tutaj. I potem wzdłuż tych linii będę kładła kolejne odcienie. Tutaj domyślamy się, będzie otwarte oko. Jak to jest w kubizmie, możemy narysować je w prosty, geometryczny sposób. Na dole robimy jeszcze jedną obwódkę i rysujemy źrenicę. To będzie oko. Drugie oko będzie patrzyło na nas bokiem, co też jest jak najbardziej poprawne. Nos, który też można zrobić sobie we wzory i na jego czubku zrobić duże piegi, usta.
Na twarzy dodam rumieńce. Też będą takie geometryczne i wcale nie będą musiały być różowe, jak zobaczycie. Fragment brody. A z drugiej strony rumieniec będzie zahaczał o oko i ucho. Jak najbardziej mogę te fragmenty oddzielić ciemnym konturem flamastra. W niczym to nie przeszkadza. Wybiorę sobie zielony i wszystko, coś nie chcę pisać, wezmę inny. O, i wszystko można obkonturować. Potem te kontury zamalujecie farbami i w niczym nie będzie przeszkadzać, że będzie je widać. Jak ktoś się czuje bardzo pewnie i wie, co chce robić, to nie musi najpierw rysować tych konturów ołówkiem. Może od razu zrobić to flamastrem. Zacznę od pomalowania włosów. <clears throat> Ciemno-niebieski kolor.
Tak jak już mówiłam, nie martwimy się tym, że namalujemy kontur. Nie martwimy się tym, że nam gdzieś zostanie, że będzie go widać. Oczywiście, jak przy każdej pracy, uczulam Was, że nie musicie robić dokładnie tak jak ja. Mój pokaz jest po to, żebyście zobaczyli, w jaki sposób stosować narzędzia, w jaki sposób używać techniki. A ja bardzo się cieszę, gdy staracie się na bazie tego, co ja Wam pokazuję, kreować coś, co Wam się najbardziej spodoba. Swoje własne projekty. Także możecie sobie na przykład na rozgrzewkę zrobić dokładnie to, co ja, po to, żeby zobaczyć, jak to się dzieje, a potem zrobić po swojemu. Środkowe pasmo zrobimy jakiegoś kontrastowego koloru. Niech ono będzie zielone. Postaram się przy tej pracy mniej gadać, to wtedy będzie ona troszkę szybciej powstawała. Mamy pomalowane włosy. Teraz namaluję. <clears throat> Teraz namaluję to, co jest na twarzy. Rumieńce, zarost. <clears throat> Pamiętajcie, że one nie muszą być w takich kolorach, jak to widzicie naturalnie. Postarajcie się też kolory sobie mieszać. O, ja tutaj wezmę jasno-niebieski. Delikatnie zmieszam go z jasnozielonym.
I zobaczcie, powstał nam taki kolor morski i on będzie tłem dla oka. To, co jest przyklejone tutaj, co jest fragmentem ucha, zostawiam niepomalowane. Zwróćcie też uwagę na to, że używam bardzo niewiele wody do tych farb plakatowych. Dlaczego? Dlatego, żeby od razu tworzyły gęstą, kryjącą powierzchnię. A ten całkiem dolny fragment chciałabym, żeby był też w jakimś jaskrawym kolorze. Zrobimy kolor. Pomieszamy czerwony z odrobiną ciemnego niebieskiego i białym. O i zobaczcie, powstaje jasny, dosyć intensywny kolor, <clears throat> który wykorzystam też tutaj jako tło do piegów na nosie. Farby plakatowe są farbami kryjącymi, użyłam już tego słowa. Znaczy to, że potrafią, jak widzicie, bardzo dokładnie pokrywać powierzchnię. I również jak wyschną, to można na jednym kolorze malować innym kolorem i to nie będzie prześwitywać. Dlatego tutaj śmiało, widzicie, troszeczkę wchodzę na tą linię piegów, ponieważ wiem, że za chwilę bez problemu żadnego je zamaluję. <clears throat> Górna część nosa niech będzie po prostu czerwona. Użyję już do tego czystego pędzla, bo zależy mi, żeby to był czysty czerwony kolor.
I od razu pomaluję nim usta. Myślę teraz, że tutaj przydałby się nam jakiś ciemniejszy kolor. Mamy na paletce kilka, możemy sobie jakiś kolor sami wykreować. Co będzie, jak zmieszam nasz jasny czerwony z niebieskim? O, myślę, że będzie dobrze. Do naszego drugiego rumieńca wykorzystam kolor żółty. Pędzelek jest lekko zabrudzony zielonym, przepraszam Was, niebieskim. A niebieski plus żółty daje nam kolor zielony, dlatego nasz żółty nie będzie taki czysty. Zobaczcie, będzie lekko zazieleniony. Będzie nawet zostawiał smugi. Takie zabiegi kolorystyczne można jak najbardziej wykorzystywać celowo do uzyskiwania cieniowania czy płaszczyzn o różnych odcieniach tego samego koloru.
Zostały nam oczy. Dla tego oka myślę sobie, że zrobię jeszcze żółtą obwódkę na dole i na górze, a to drugie oko będzie zazielenione. Kolor źrenicy. Niech nasza postać będzie błękitnooka. A, jeszcze piegi zostały. Za chwilę. Przystojniak o niebieskich oczach, brunet i o ciemno-niebieskich źrenicach. Oczy nie są symetryczne, pamiętajcie o tym. I również ciemno-niebieskie będzie miał piegi. Biały kolor i lekko brudny pędzel dadzą nam nie taki czysty biały, ale o zabarwieniu błękitnym.
No i w oczach myślę, że poprawmy jeszcze kontury. Wiecie co? A ja taką białą zrobię jeszcze obwódkę wokół ust. Niech one się dużo bardziej wyróżniają. I płatek ucha. I teraz myślę sobie, że jednak tutaj twarz nie zostawimy takiej w kolorze kartonu. Tworzenie, malowanie jest procesem, który się dzieje cały czas i bardzo często efekt końcowy różni się od tego, co sobie zaplanujecie, właśnie dlatego, że w praktyce okazuje się, że och, wychodzi mi na to, że mogę tu namalować coś innego. Ale teraz jeszcze zrobię obwódkę wokół oczu. Wykorzystam do tego farbę zieloną, zmieszaną z niebieskim lekko. Poprawimy tutaj o oczy. Drugie. Te niech będą bardziej niebieska ta obwódka. O. I jaki my tutaj zrobimy mu kolor na twarzy? Czy zostawimy taki, co? A ja myślę, że jednak trzeba by troszeczkę poprawić tutaj nasz rumieniec. Jest taki niewyraźny. A może zostawię jednak karton.
No, no dobra. I proszę. <clears throat> Portret niczym z obrazu Pabla Picassa gotowy. To jest Wasze zadanie. <clears throat> Powtarzam. <clears throat> Wysłałam Wam różne wzory takich portretów. Możecie sobie wybrać któryś z nich. Możecie zrobić dokładnie taki, co ja, tylko na przykład nadać swoje kolory. Wielkość tego portretu, jaka ma być? No widzicie, niech to będzie przynajmniej ta baza twarzy jak kartka A cztery, a resztę elementów, wielkość to już dobierzcie sobie sami. Niech to będzie już tutaj Wasze dzieło, Wasz projekt i zobaczycie, że praca nad portretem kubistycznym jest bardzo ciekawa. I może ktoś z Was zrobi coś więcej w tym temacie i poczuje się naprawdę jak przedstawiciel kubizmu, na przykład jak Pablo Picasso. Do dzieła!